Jeszcze tu wrócę.
Eee, może lepiej... Co tutaj się stało? Czemu to jest w innym miejscu? Czemu? Co? Jest tu, jest tu, jest tu. Odwróć się.
To jeszcze nie koniec, przyjaciele.
Co?
Tam! E!
E! O Boże! Co jest? Skąd ja mam tyle ziemniaków? Dobra. To jest.
Ale pioruny walą. A, palą się, palą się. A, kas się pali. O. O, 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 o. O masz, o masz, o masz, ty kurwa, o, o.
Dobra. Nie wiem, czy dam radę.
Ja nie dam, ja nie dam. O.
On, jak te zombie są ślepe, czy co?
Nie, bo one są na mnie jakby zaczajone. Chicken chocolate.
Koledzy, czy to może wasza
O, ale pewnie... Kurwa, kurwa. Ała! Jego stary mnie bije.
główka kolegi? Czy może to jest główka waszego kolegi?
A, a, ej!
Oj, zapomniałem. On umarł.
Patrz, patrz.
Ha, ha, ha.
Ała! Jak on umarł? What the hell, bro? Ej, on miał...
Ha.
Patrz, on miał główkę przed chwilą tego. Jak on miał? Ała, ała!
Ej!
Jak on miał? Zapomniałem jego już.
Yy, Max? Nie, nie, nie ty jesteś Max. Ty jesteś Max.
No. Ten chyba Adam czy tam, nie wiem.
Damian.
Lepiej tu nie przychodźcie na górę.
Dobrze, że Wardena nie ma, bo byśmy tutaj zginęli, byśmy musieli uciekać, chłopie, na dosłownie inny teren jakiś znaleźć, czy coś. Jezus.
Ała, czemu ja dostałem?
Ej.
A, Warden, a.
O kuźwa, Warden. Oho.
Nie ma go. Nie ma Wardena, co ty gadasz?
Ja i nic nie widzę. Kuźwa, gdzie ty jesteś?
U mnie nie ma Wardena. Aha, teraz na mnie zombiaki lecą. O, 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 nie, zostawcie mnie.
Chodź za mną, uciekamy stąd. Chodź.
Idź! Popycham cię.
O Jezu. Tu, tutaj gdzieś uciekniemy. Jezu. Chodź tutaj.
A, goni! A!
Chodź tu! Chodź tu, ty. Szybko.
Chodźcie tu do mnie.
Tu, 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 chodź, chodź, szybko.
Muszę wam coś pokazać.
Cicho, cicho, cicho.
Ha, ha, ha.
O, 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 T N T! O.
No.
Nie, gdzie ten Lukas?
Czy to może główka waszego kolegi?
Kolego.
Zapomniałem. On umarł.
Ała, ała!
Ha, ha, ha.
No szybko, zamykamy go! O, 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 nie wyjdziesz stąd. Tutaj, szybko!
Na pewno?
Co jest?
Tego nie było, widzowie.
Aha.
Um, what the hell?
No i po budynku. A taki fajny.
Ej, bo on się na mnie, on się na mnie patrzy. On się na mnie patrzy, Lukas. Zobacz. A! Chicken choka, chicken choka, chicken choka. O, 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 uciekaj!
Chodź.
Nie! Czemu ja skaczę?
Szybko. Chodź, tu, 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 tu. Cicho.
Nie, nie, ty nie możesz utknąć.
Dobra, wreszcie musimy przed nim uciec. Ona, on nas teraz pewnie szuka. Ale on, on nie wie, gdzie my jesteśmy.
<laughs> Ja może to zabarykaduję.
Dobra.
Ej, dobra, za ciemno trochę. O, takie coś, będziemy widzieć go.
Nie.
Ej, ej, no czemu?
Światło jest tutaj, weź ten, weź to, zamuruj tutaj światło. Dobra. On to rozwala. Jak on ten cały budynek rozwali, to nie wiem, co my robimy.
Chyba ich tu nie ma. Zobaczę jeszcze ten budynek.
Chodź się, chodź się, chodź tu, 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 chodź się.
Ha, ha, ha!
Szybko.
Jesteście tutaj czy nie? A, ha, ha, ha.
Dobra, dobra, to. O. No, nie.
Idziemy na wolność. Jak on nas znalazł?
Mury, mury, mury.
Oj, oj, oj!
Mury.
Koledzy, wy to chyba...
Nie, nie, ile to ma warstw?
Schowałem się.
A ja nie. Pokój dla...
To jeszcze nie koniec.
Dobra, Jaciusia.
No chodź się bić.
Jakiś pokój Jaciusia.
Chodź się bić.
Co to jest za pokój Jaciusia?
Jeszcze tu wrócę.
Do budynku, stary.
Gdzie jest ten Lukas? Dobra, będę krzyczał przez okno. Eee, Lukas! Lukas!
O kuźwa.
Lukas!
Nie! Cholera, uciekam do budynku.
Lukas! Lukas, do budynku! Lukas, tam gdzie uciekaliśmy. Lukas!
Gdzie ty jesteś?
O! No w budynku, tam gdzie... O, ale zniszczony. No tam gdzie uciekaliśmy.
Idę.
I tam gdzie byliśmy koło ziemi, tam gdzie się wkopaliśmy.
To on mnie goni! Radio, radio, radio.
O, o, tutaj, tutaj, tutaj! O, szybko.
Co?
Lukas, zobacz, patrz, co to jest za pokój, patrz.
No.
Pokój dla Juciusia i Gracy czy Sygeje.
<laughs> Chodź na samą górę.
O!
Ej! Nie ma nic. Zostaw go.
S, S, S!
O Boże.
Kurwa, dwa serca. Uciekaj!
Jedzenia nie mam!
A więc goni ten cwel. Idź, idź, popycham cię!
Chodź poza mury! Chodź poza mury! On ma słabość poza murami!
O!
To rozwali mury!
Idź, idź, idź!
Dobra. On, on nawet rozwalił. Dobra. Za chwilę tutaj przeczek...
O, a, tym razem wam się upiekło.
Nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu do naszego składu.
Tym razem wam się upiekło.
No chodź, dam ci jedzenie. No chodź, dam ci... A, aha.
Chodź do domku.
Chodź, czekaj, dam ci. Wiesz, rzuciłem ci.
Dobra, dobra, to mi się... Chyba mi się coś wydawało.
Ale co?
No bo widziałem jakąś zbrojkę.
Ej, a chodź na chwilę tam. Na chwilkę.
E, o co to jest?
Aaaa! Ej!
E,
Ej, ej, ej,
Chłopaki!
uciekaj, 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 uciekaj.
czekaj! Nie, Lukas, on mówił, że y, ten, y, Damian czy tam jakoś on miał, że on nie żyje. To jak on na to, jak on żyje teraz?
To ja, chłopaki, to ja wasz kolega.
Chłop, teraz oszukuję.
Ej, to jest ten zombiak, to jest ten zombiak, to jest ten zombiak.
No nie, koledzy, ten zombiak, ten zombiak wyszedł w moją duszę.
Czekaj. O, mo, o, o, mówiłem.
Ale nie, zrozumcie mnie, on we mnie weszedł.
Szybko, szybko.
Czasami się zamieniam w niego, on, on
Tutaj, tutaj, szybko.
Zamknij, zamknij to.
mną czasami kontroluje.
Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, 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 chodź.
No, przestańcie, no, chłopaki.
Czołgi! Ej, czołgi!
Chłopaki.
Czołgi tutaj są! Co jest za czołgi?
O, czyli wojskowi jeszcze nie zabrali czołgi. O, o,
Odwal się. Od... Od mojego ziomka się odwal. Dobra. I chodź.
jak to działa? Ej, ja mam enchant na broń.
Ej! Czemu mi trzeba...
Z Ej, patrz!
Ej, pistolet!
Zobacz, ja mam... Ej, ja mam enchant na jakąś broń. Patrz, bierz.
Patrz, co mam. Tak też mam, mam, mam dwie bronie.
Ja, ja, ja mam potkę.
Chcesz jedną? Yo. Dobra. O. Co to?
Ha, ha, ha.
Płotka zatrucia! Jedyna, która może zatruć tego. Dobra, ej. Ty.
A!
O!
A, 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 a! Co się stało?
Chłopy!
Byłeś zombie, chłopie, królem byłeś. Armii.
Ja?
Nie, a kto?
Chłopie, ty jesteś jakimś potworem. Co ty?
Dobra, chłopacy, ja odjeżdżam z tego kraju, nara.
Ej, no nie bijcie mnie, koledzy.
Chodź szybko, szybko. On ma miecz jakiś, chłopie. Uważaj. Czego ty chcesz?
Ej, co wy macie za rzeczy takie nowe?
Nie, nie, masz, masz tam wejść, masz tutaj, tu wejdź. Nie ufamy tobie, nie, a nie wychodź, nie wychodź.
No.
Dobra. Chodźcie.
Ej, koledzy, bo ten typ, ten król zombie miał taką główkę. Kto to jest? Patrzcie. Kto to jest?
O, tu nic nie ma. To jest jego stary.
Kto to jest?
Cho- chodźcie, bo ja, ja wam coś pokażę.
Tak.
Chodź za nim, za Lukasem chodź.
Tak.
Ej, generatory zombie! Niż to, żeby więcej w mieście ich nie było. Dobra. Znaczy, ten... Już w większości trochę to nie będzie. Ja wam pokażę takie jedno miejsce, w którym miałem
Pali się, pali się, pali się.
walić, ale tam miałem takich wspólników.
Poczekajcie.
I ogólnie, no...
Poczekajcie, koledzy.
Y, Chodźcie, oho, ej. Na, y, na początku, żebyśmy tam przeszli, to musimy ich zabić.
Uuu. Ugo, bugo, ugo, bugo, e. Ja nie muszę, ja nie muszę. <laughs> Ja ich ominę! Gonią mnie!
Dobra.
Więc nie wiem, czy ci ufać.
O, tu jest. Chcecie to sobie y, przejść, mo- przejść możemy tutaj.
Gdzie?
Bo tam to nie, nie chyba że chcecie, że, że, że tamto to jest wasze miejsce. A tu jest fajnie też.
Dobra, rajdujemy, rajdujemy ich ba-
O kurde. Ale mali bazę wypasioną.
No.
No słaba trochę, co nie?
Rajdujemy. Mięsko!
<laughs>
Mięsko kolejne!
Dobra, znajduję mięso.
Dobra. A tu co jest?
Ej, ej! Budowa u Janusza. Kto to był ten Janusz?
No.
Ja no już nie wiem. Nie znam. Nie znam, nie znam typa chyba.
Ej, a co? Ej, mam pomysł. Mam pomysł. Zostajemy tutaj? Chłopaki! Chłopaki! Nie. Patrzcie, co tu jest, chłopaki. Zombie!
Uciekaj! Uciekaj! Lukas się zamienił.
Pomóżcie! Pomóżcie! Ja, ja sobie nie dam rady tu!
Lukas się zamienił.
Pomóżcie!
Ja no fajnie, że mnie gonią. Pomóżcie.
Pomagam ci, Lukas. Lukas, nic ci nie jest? Lukas. Wszystko w porządku?
Mhm.
O, uciekli.
Ej, ej, pokazać ci coś?
Masz tu, masz jedzonko.
A to jest tylko maska, to jest maska.
Tak.
To jest maska, Jezus, weź se.
Nie chcę tej maski.
Uciekaj.
Dobra, jeszcze ich tutaj trochę, ale, ale będzie tu z tego full jedzenia. Ja wam też, ja wam też tutaj widzowie wytnę trochę.
Ej. Mam dwa H P.
Mało ich.
Ej, chłopacy, chodźcie do domku. Czy Lukas, patrz. Bo ja z tego zombiaka trafiłem takie coś.
No, no ja też to przecież miałem, przecież ja ci to oddałem.
Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
Przecież ja ci to dałem. Ej, chodź, chodź, chodź.
<gasps> O kur...